Siemaneczko, z tej strony Dimoloso. No i lecimy do sklepu Fortnite. Nie zapomnijcie również o kodziku w sklepie, jak zwykle. I co dzisiaj? Powróciła Z- zestaw Uliczne Cienie dwa tysiące dwieście. Plecaczek, zbieraczek i lotnia. Lecimy dalej. Mirage tysiąc dwieście wraz z plecakiem. Następny Luminous Luminos tysiąc pięćset wraz z plecaczkiem. Do niego za tysiąc dwieście lotnia tysiąc dwieście i malowanko pięćset. Następny skinek wraz ze stylówką i plecakiem. Do tego za osiemset i lotnia za pięćset. Pani Akuku wraz z plecakiem tysiąc pięćset fałdolczyków i mamy stylóweczki. Do tego zbieraczek tysiąc pięćset i tutaj też mamy tysiąc pięćset. Następny Wygrzew tysiąc dwieście. Następny tysiąc dwieście wraz z pletka-, plecakiem i stylóweczką. Emotka za dwieście. Szał tańca sezon siódmy. Malowanko za pięćset. Emoteczka za pięćset. Malowanko za trzysta. Pakiet zadań awansu tysiąc dwieście. Omega. Zestaw Neoni, Naomi Osaka dwa tysiące siedemset. To już nie trzeba przedstawiać nawet, bo każdy wie. Tu mamy za dwa tysiące, tu za tysiąc sześćset, lotnie po osiemset i emotka za trzysta. Zestaw Ali A dwa tysiące czterysta. Pojedyncze tysiąc osiemset. Zbierak osiemset. Malowanko pięćset i emotka pięćset.
To to nie trzeba przedstawiać, bo długo już jest. Zestaw Master dwa tysiące sześćset, pojedynczy tysiąc pięćset, zbierak osiemset, emotka pięćset i lotnia tysiąc dwieście. To też nie trzeba przedstawiać, też każdy wie. dwa tysiące, pojedynczy tysiąc pięćset i tu również za tysiąc pięćset. Do tego zestawu za tysiąc sześćset mamy emotkę za trzysta, no i reszta leci po pięćset, osiemset i osiemset. Nowy pakiet doszedł, nowy stary, pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, Mistrzowie Magmy. Następny pakiet dwa tysiące pięćset fałdolczyków, do tego mamy za tysiąc dwieście zbieraczki. Pakiet zadań wraz z tysiącem pięciuset fałdolcami, Mecha Tatko do ratowania świata, technologiczna przyszłość i nie zapomnijcie ekipce i kodziku w sklepie Dimoloso. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i elo, miłego dzionka.